Roar versus Uther.
For Doomhammer.
Będziemy walczyć z honorem i za Doomhammer. Cieszycie się, mam nadzieję. A więc jednak chciałbym mieć pik na dwie, drugą turę, bo to jest paladyn. Chcie, wiecie, chcieć to jedno, a dostać to drugie. Jej, dostaniemy, dostaniemy swój late game. To jest dobry pomysł. Nie. Dostaniemy swój late game. Welp. Masz pierwszą turę, przyjacielu. Bez monetki. Dobra, to jest paladyn. Faktycznie może mieć
Greetings, friend.
coś do zagrania.
Well met.
Dobra, no pas. Nie będę monetyzować, jak nie mam drugiej karty, w, karty za dwie many w łapie. Teraz na pewno masz coś do zagrania. Jesteś paladynem, niemożliwe, żebyś nie miał drugiej tury. Co ty mógłbyś mieć? Dobra, zapewne dwa na, na jungler, uu. Okej. No bałem się... Do jasnej cholery. Bałem się tego, że on się wymieni oraz użyje Muster for Battle.
Reporting for duty. Reporting for duty.
I wystarczyło, że raz trafił.
Reporting for duty.
Ale...
The light protects me.
Jeden na jeden. Już nie wiem, czy się cieszę z tego powodu. Heal totem, okej. Wszystko mi zabije. Na samym to, że chyba użyję Doomhammeru i po prostu będę siekać. Nie widzę innej opcji. Oczywiście raniąc się niesamowicie przy tym. O mój Boże.
The light protects me.
To jest Shockadin. Chyba. Nie wiem, czy powinien się cieszyć. Czy nie wiem, w sumie ciężko teraz stwierdzić. Ogólnie oberwę za bardzo dużo. Nawet nie będę rozważać innej możliwości. Nie ma opcji. Zanim dużo mam tylko trzy many tak w ogóle. Kwas, fajnie! Podchodzą do same kart za pięć many, za cztery many. To jest Shockadin. To jest pieprzony Shockadin. Bo mam wymieszany z sekretem. Pewnie Avenge. A może nie? Znaczy, jej, fajnie. Mam dużo rzeczy do zagrania. O, Taunt. Okej.
Całkiem zabawne. Czy zużył broń cztery na dwa na specjalu moim. Bardzo dobrze dla mnie. Problem jest moje tempo. A raczej jego brak. O, siema. Nie, to jakby zwykły Secret Paladin. Tak, najzwyklejszy na świecie Secret Paladin. Nie wiem, co ja chcę zrobić w tym momencie. Ja naprawdę nie wiem, co ja chcę zrobić. Jestem załamany. Cokolwiek nie zrobię, mam przejebane.
Hmm. Elements guide me.
dwa na jeden.
Get down!
Mam nadzieję, że on dostanie tego buffa.
Elements guide me.
Wskrzeszenie.
Get down! There is little time.
Dobicie. On ma łącznie trzynaście obrażeń. Będę mieć pięć mana w następnej turze. Użyję specjalu. Bo mogę.
Job done.
Nie... E, jestem martwy, co nie? dziesięć, dwanaście, sześć. Wystarczająco dużo obrażeń. Bye bye.
You win this one.
Aaaa! To jest okropne. To jest okropne, moi drodzy. Pod koniec tego odcinka myślę, że wypieprzę Nerubianego. I wstawię coś, co nie wiem, w jakikolwiek stopniu pomoże mi przeciwko tym, nie wiem, paladynom.
Troll versus Malfurion.
Czy Nerben nie jest taki zły, ale za, za rzadko się przydaje. On przydaje się za rzadko.
For Doomhammer!
To jest ten problem, przydaje się za rzadko. Jest spoko jako karta. Kombi się z kartami palady... szamana, ale za rzadko. Teraz się zastanówmy. Co byłoby dobre za dwie many? Zakładając, że musimy grać za dwie many. Za trzy many nie potrzebujemy kart. Może coś za jeden many? Jest większy early game? A czy zależy nam nad... O mój Boże, serio? No dobra, no.
The light protects me.
Chujowo. No ale co poradzimy? Fajnie by było, jakby teraz zagrał, nie wiem, monetkę. O, whatever. Wymieniasz się? Teraz pytanie, czy chcę mieć wyjebane, czy nie chcę mieć wyjebane? Serio nie włączam Facebooka? Dobra, zaraz to ogarnę. Yy, zrobię tak.
Ponieważ może dalej rzucić tego Shade'a. Więc w przypadku Lightning Storm będzie dobry. A jakbyśmy użyli teraz na jednego miniona, to byśmy nie mieli jak zabić mu Shade'a. Tu jest mój Facebook. Już cię wyłączam. Przepraszam was bardzo za to. Przepraszam was. Decoy, czyli Shredder. Rozumiem. Nerubian jest o tyle fajny, że blokuje nam po części nożyki. Więc nie dość, że wchłania obrażenia, to jeszcze jak jeszcze jeden nożyk wejdzie, to będą fajne obrażenia. Hmm.
Hmm, I wonder.
Oh, I wonder. Nad czym? To jest w ogóle godzina? dwudziesta trzydzieści dwa. Mam zamiar nagrywać do późno w nocy. Nie mam czasu. Chyba że w ogóle nie będzie progresu, to stwierdzę, że niestety tym deckiem nie damy rady. I tyle. Okej. Szczwane. Wymienisz się tak.
Time waits for no one.
I teraz ja zrobię sobie bardzo fajne value. Ponieważ zrobię tak. Dobiorę monetkę. I w sumie nie wiem, czy to mi się opłaca, bo on wyrzuci pewnie tego typka pięć na sześć. Dobra, zrobię tak. Monetkę sobie zostawimy. Uuu. Mogę na przykład zmonetyzować aż Rudrika w samej turze, to nie będzie złe.
Don't worry, loves. The cavalry's here.
O mój Boże. Mogę jednak to zrobić. Chwila, co to jest? To jest jakiś agro... Druid?
Unleash the beast.
What the fuck, mates? Dobra, czyli robimy YOLO, rozumiem. Kolejne. No i jebać to. Up! Ha, ale was zrobiłem w konie. Hop! Za cztery, proszę! Kocham cię. Dobra, jest zajebiście. Że nie mamy więcej A O E, nie? To może być problem. Z drugiej strony jego specjal by za bardzo bolał, gdybyśmy kontynuowali.
Another night on the prowl.
Brawo. Specjal tu, czyli prawdopodobnie użyjemy teraz Spiritu. Ile mam many? Special Spirit. Uuu, to jest interesujące. Dobra, zrobimy tak.
Taunt. Dobra, i tak nie wiem, co zagrać teraz. Trzeba coś wystawić. Trzeba coś wystawić. W następnej turze mamy osiem minus dwa, sześć many. Czyli możemy zrobić Doomhammer, Rockbiter combo. Nie możemy. What? Szukam logiki. Ale coś nie mogę znaleźć. Podejrzewam, że może mieć combo, ale... Hmm. Nie wiem się wymyśleć, ale... Dobra. Mhm. Dlatego sobie zmniej... Dlatego mi zmniejszył. Taunta do dwóch życia. Podejrzewam, że ma Force of Nature. Wątpię, że miał Savage Roar. Miałby za słabe profity z tego, czy?
Elune, guide my lance.
Okej. No babeczka już niewiele da. Mijasz się tak, dobijasz mi jednego taunta. Dobijesz mi pewnie zero na jeden typka. Wynieś się tym... Okej, nieważne. A nie, zabije mi ar... Okej. Rozumiem.
I can't do that. Elements guide me. Elements guide me.
Muszę iść w taunty. Zajebiście. Nie mogę sobie pozwolić na coś innego. Muszę mieć taunta. Gdyby miał kolejny combo albo cokolwiek. To jest combo deck. Mam piętnaście życia, to nie jest bezpieczna ilość. Zwłaszcza, że on ma charge w decku. Trzeba się otauntować, póki mamy czas na to.
Where shall I strike?
O, siemano. I co, specjal? Teraz pewnie mi podejdzie heal totem, proszę. U, Rockbiter, to jest interesujące. Czy to jest bardzo interesujące? Najpierw zrobimy tak. Zrobimy to w ten sposób.
Guide me.
Mamy bardzo mało życia w tym przypadku.
Elements.
Ale
My shield for Argus!
mamy taunty. I to nam umożliwi jakieś przeżycie. Prawdopodobnie użyję specjalu, żeby zabić tamtego. No i w tym momencie musimy się śpieszyć, żeby go zajebać, bo to jest po prostu tykająca bomba. Podejdzie mu, podejdą mu potrzebne kawałki, najbardziej swipe. O mój Boże. Zaczynają podchodzić. Dałem po prostu przejebane. Dobra, oczywiście totem co turę, bo potrzebujemy tam totemu. I heal totemu, heal totemu też. Taunt bądź heal totem, bardziej heal chyba w tej sytuacji. O, zajebiście. Dobór karty. Dorobianek. Eee...
Elements guide me.
Nie mam już, już Rockbiterów.
Elements guide me.
Ile mam obrażeń w następnej turze? sześć. W tym przypadku sześć obrażeń, dziesięć obrażeń, czternaście obrażeń. One damage of lethal. Chyba, żebym wystawił... No nie, dobra, jebać to. Dobierzmy kartę. Dobić nie będziemy mieli jak, więc nie... Robiana nie ma sensu zbytnio zrzucać. Cokolwiek on wystawi, my się pozbędziemy tego. Boom chyba by najbardziej zabolał teraz.
I must safeguard the land.
Groove. Groovy. Okej. Nie ma już kolejnego Force of Nature. Ale z drugiej strony... Uuu. Okej. Savage Roar, Charge, wszystko. I tam totemy.
Elements guide me.
Jazda, jazda.
Elements guide me.
Potrzebujemy tam totemów. Nie ma już Force of Nature. I ma tylko jedną kartę. Jedyne, co by nam mogło nas zaboleć, to Deathwing.
I can see.
Yes! Ale mi ciśnie do kibla. Ale muszę kontynuować, muszę grać! Znowu drugi, druga gwiazdeczka. Jej. Wieczność tutaj spędzimy. Dobra, no. Dalej. Dalej, dalej. Ciekawe, kiedy wbijemy tą czwartą rangę. <laughs> To jest dobre pytanie. Ten Nurbian nam się bardzo nie przydaje.
Thrall versus Gul'dan.
Ajajajasaka, sialala.
Your soul shall be mine! For Doomhammer!
To jest interesujące. Proszę, bądź Zoolokiem. Że z drugiej strony mamy dobry też start na Handlocka, ale Handlocka się bardziej boję niż Zoolocka, wiecie? Przy, przeciwko Zoolockowi się przyjemnie gra. Zdecydowanie się przyjemnie gra. Jeżeli grasz takim dekiem, takim tempo dekiem. Moja opinia.
The light protects me.
No z tego, że nic nie wyrzucił w pierwszej turze, trochę powątpiewywam w to, jak bardzo może to być handlock. Rzucimy totem golem, dobra. Fu, Zoolock. To jest handlock, dobra.
I fight.
W zamian tu, że walniemy za dużo, on tapnie, będzie mieć mało życia, będzie srać po gaciach. Na Hellfire nam nie zabije nic. Ancient Watcher. Ja znam te twoje sztuczki, wiesz co? Fuck you. Ja znam te twoje sztuczki.
I fight.
Shadow Flame jest zbyt bolesny w takim przypadku. Oczywiście teraz Silence, Dark Bomba, jesteśmy w niezłej dupie. Top deck? Czyżby? Patrzcie, to jest stąd karta, to jest top deck. Uwaga! Znaczy po części rozumiem to zagranie. Pytanie, czy ma go dopakować, żeby zabić mi ten... E... tego miniona. Bo jeżeli nie ma jak mi go zabić, to jesteśmy w bardzo, bardzo ciekawej sytuacji. Bardzo ciekawej sytuacji. Jeżeli nie ma jak mi go zabić. Trochę dziwi mnie to. Znaczy, rozumiem, chciał się pozbyć Divine Shieldu. Za bardzo się go bał.
My shield for Argus!
Defender of Argus, okej, jeden poszedł. Wiadomo jakich powodów. Teraz my możemy popnąć się Nerubiany. Albo rzuć A O E. Nie, popnę Nerubiany.
My shield for Argus!
I wystawię od razu Creepera. Muszę założyć, że nie ma A O E. Nie mogę się ograniczać w tym przypadku. Nie mogę grać wokół A O E. Bo po prostu nie mogę, no nie mogę. Nie ma opcji. Muszę go jak najszybciej zajechać. Handlocki. Czemu wraca era handlocków? Czyli jeżeli ma wrócić era handlocków, ale czy opłaca się tak grać handlockami, kiedy są, jest tyle Secret Paladynów?
So many possibilities.
Przecież Secret Paladyn się nagle natychmiastowo rozstawia i macie przejebane. Z drugiej strony te Gianty, te Taunty, no, rozumiem. Okej. Uuu. Tak.
Sustenance.
Nie. Zagrać z Curve'em.
That's not a valid target.
Problem jest to, że mało obrażeń zadam. No ale okej, mam stół. Tak długo jak nie ma A O E, powinno być okej. Nawet Gianty go nie za bardzo wyratują. Oczywiście bardzo mu pomogą, ale nie za bardzo go wyratują, ponieważ mamy też duże miniony na stole. Ten Rumianegi. Hm, w końcu się tak poważnie przydają. Aż kto wie. Może mieć Shadow Flame na łapie, dlatego wyrzucił tamtego Watchera.
I wonder.
Albo po prostu się kierował ku Argusa. Ale nie daliśmy mu szansy. No cóż. Mamy mało kart w łapie, ale mamy na stole dużo rzeczy. Tak długo jak nie ma A O E, jakiejkolwiek osłony, powinno być ok. Zamień dużo Azure Drake dla do Hellfire. Wciąż, nie zabiło nam to wszystkiego. Uuu. Tak, tak na poważnie? Dobra. Nie pomyślałem, że może mieć... Nie bać to. Nie pomyślałem o jednej drobnej rzeczy. Molten Giant. Dawno nie gram przeciwko handlockami, plus cały czas myślę o tym, żeby iść do kibla. <laughs> A, to jest moje największe zmartwienie w tym momencie. Dobra, jebać to. Void Caller. O, to nie jest taki handlock?
My shield for Argus!
To nie jest do końca taki handlock, o jakim myślimy. How about this? Uno.
You is Jaraxxus, Eledar Lord of the Burning Legion!
Do stres. Prawdopodobnie miał Malganisa. Również. Tak czy siak, trzy gwiazdki. A czy uda się więcej? Bo wiecie, trzy gwiazdki już mnie tak naprawdę nie cieszą, bo wiem, że zaraz spadnę do dwóch. Więc pytanie. Że to nie był handlock? A może był? Albo to była jakaś dziwna hybryda handlocka z... nie wiem czym. Z demonami? Cóż. Wiem, że miał słabe podejście całkiem.
Thrall versus Malfurion.
Ahmad, detonuj!
I must protect the wild. For Doomhammer!
Mhm. To ten golem jest ok. Shredder. Bardziej mi zależy na trzeciej turze, że tak powiem. Której nie mamy. Earthshock. Nie za bardzo nam się przyda Earthshock. Nie przeciwko druidowi. Co takiego druid może mieć wartego Earthshockowania? Nie wiem.
Put this apple on your head.
No nie.
trzy na dwa. Ustawiony na pastwę losu. Jeżeli wystawi miniona i walnie w mojego totem golema, to trochę słabo. Jeżeli nie, to zajebiście. Jakby wyrzucił, nie wiem co. W sumie nie wiem, co by było dobre, jakby wyrzucił.
Another night on the prowl.
Fuck! Oj, dzięki. Dużo mi to da. Ten nóż! Czyżby to był jakiś agresywny druid? Knife jugglery, te babeczki? Proszę was. Może być ciekawe. To czy biorąc pod uwagę, że nie mamy ciekawego podejścia, to trochę może być problem, ale... O Boże, Innervate. Podwójny Innervate doktor Boom. Kyden. Będzie trochę bolało, ale z drugiej strony może być śmiesznie. Mam pomysł, mam zamiar go wykorzystać. Że on pewnie pójdzie w twarz, tym osiem na osiem, dokładnie. Teraz się wymieni, gdyby to był taunt. A my będziemy mieli jeszcze więcej tauntów. I coraz bardziej będziemy spalać karty. O ile... Walnij w twarz. O mój Boże. I powiedz mi jeszcze, że nie masz tego za dwie many, zadaj trzy obra-. O mój Boże. O mój Boże, dys. Ale najpierw tak.
The light protects me.
Następnie tak.
My shield for Argus.
Oczywiście nie mamy najmniejszego zamiaru nie wykorzystać tej sytuacji, jaką jest spalenie kart wszystkich. Earthshock nie zadziała jako spell do aktywowania umiejki. Stety, niestety. Chyba że użyjemy na kimś innym niż Spell Reaver. Living Roots, zabijesz jego, okej. Teraz chyba w końcu mogę się go pozbyć, nie uważacie? Myślę, że to nie jest zły pomysł.
Into the breach!
Ta, pozbyliśmy mu się większości deku, niech będzie. O, zadziałało! Ej, zadziałało! Okej, dobra, nieważne, pomyliłem się, zadziałało. <laughs> Dobrze. Rozmyślałem, żeby wstawić tutaj e, ten totem, ale... Jednak dobrze.
I must safeguard the land.
Przewinęliśmy mu cały deck.
Oj, gościu, może tak bardzo przejebane. Znaczy, śmieszny deck zrobił. Domyślam się, do czego dążył, ale no cóż. I Heal Totem Plix. Cztery gwiazdki!
I'm almost out of cards.
Cztery gwiazdki, moi drodzy, cztery gwiazdki! Ej, ta gra się za szybko skończy. Będziecie mieli krótszy odcinek, ja nie wytrzymam. Ja naprawdę muszę iść do kibla.
Unleash the beast.
Śmieszny deck ma. Naprawdę ma śmieszny deck. Ma taki mocno agresywny. Podoba mi się. Coś odmiennego. Definitywnie. Ogólnie zależy nam, żeby wszystko mu zajebać tak naprawdę, nie oszukujmy się. Nie rzucam Fire Elementala.
Job done.
Uważam, że Battlecry będzie dużo bardziej przydatny potem.
I'm out of cards.
Dobra, masz pięć kart, które mogą cię wyratować. I tylko te pięć. Przypominam ci, że mam osiemnaście kart w swoim deku. Fel Reaver O P! Dla nas. Podaj się szybciej, ja zaraz puszczę. On nie jest moim największym przeciwnikiem. Tylko mój pęcherz. Ale cztery gwiazdki, moi drodzy, czyżby w końcu po czterech odcinkach był jakiś progres? Czterech, pięciu? Nie wiem, ile ja już nagrałem. Suddenly jest w stanie mnie pokonać. Okej. Nie wiem, co w ogóle on potracił, bo nawet kompletnie nie patrzyłem. To ci dzięki. I pierwsze obrażenie, dobra. Ej, właśnie sobie uświadomiłem jedno. Nie. Uświadomiłem sobie, że mam czternaście H P. Ja mam dość. Mogłem zheksować swoją kartę i miałem gwarantowaną wygranę. Wygraną, ale dopiero po zakończeniu swojego ruchu uświadomiłem sobie, że mam czternaście życia, czy tyle ile... Nie, mam.